Dzień dobry, nazywam się Halina Głowacka i jestem z zawodu dentystką. Razem ze mną jest dzisiaj
Marta Mularska.
Marta, kim jesteś? Możesz się tak przedstawić naszym internautom?
Ja jestem doradcą dietetycznym, ale zajmuję się szerokim pojęciu zdrowiem i przygotowuję pary do poczęcia dziecka.
I właśnie ten temat nas bardzo połączył. W ogóle Marta jest też księgową, co ma też znaczenie, dlatego że potrafi zbilansować zyski i straty. W zakresie zdrowia też chcielibyśmy Państwa poprowadzić tak, żeby każdy z Państwa miał zysk, a na początku swojego rozwoju wiedział, o co chodzi, żeby nie stąpał po grząskim gruncie, żeby nie było jego udziałem kolejne problemy. Bardzo mi się to podoba, że zajmujesz się już kobietami w ciąży, dlatego że ja sama chcę się w tej chwili rozwijać z kobietami w ciąży, później rodzicami małych dzieci, najlepiej do pierwszego roku życia, żeby ich wzmocnić, tak żeby później już mogli prowadzić dziecko do całkowicie zdrowych zębów. Na co byś w pierwszym rzędzie zwróciła uwagę osobom, które nas słuchają, planują ciążę i co takiego jest ważnego, od czego warto byłoby zacząć?
Bardzo ważny jest w ogóle stan naszego zdrowia, bo mimo że my czujemy się dobrze, z reguły to w miarę młodzi ludzie starają się o dziecko i dla nich te problemy, jakie tam mają, jakieś zmęczenie czy brak energii, to nie są problemy. To jest tam z powodu przepracowania albo jakiejś tam złej pogody. Natomiast to są już jakieś sygnały, że w naszym organizmie być może jest za dużo toksyn. I teraz przygotowując się do ciąży, warto tak zatrzymać się i pomyśleć sobie, jakie ja mam nawyki żywieniowe, czy ja piję wodę, czy odpowiednio ruszam się, czy mam też pozytywne myślenie, czy mój stan zdrowia pozwala na to, żebyśmy powołali nowe dzieciątko do życia.
Dlaczego według Ciebie to jest tak ważne? Jest bardzo często taka sytuacja, że rodzice nie przygotowują się, że wpadają w tą ciążę, chociaż coraz więcej osób ma problem z zajściem w ciążę i to już zaczyna może być dla nich coraz bardziej ważne, bo trafiają na pierwszy problem. Ale dlaczego uważasz, że warto się do ciąży przygotować?
Dlatego, że dzieciątko oczywiście, żeby się poczęło, jest potrzebne i mama, i tata. Coraz więcej mamy problemów z płodnością u mężczyzn i to jest też bardzo ważny temat, gdzie mężczyźni no niestety muszą popracować trochę ze swoim zdrowiem, ze swoimi nawykami, z tym, żeby ich plemniki były mocne, żeby ich na tyle było. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt jest taki, że mama jest również pierwszym mieszkaniem dla tego nowo poczętego dziecka. I to, co mama ma w sobie, jakie ma zasoby witamin, minerałów, to z tego będzie się od pierwszych chwil dzieciątko tworzyć.
I też jak ma w sobie dużo toksyn, czy ma na przykład pasożyty w sobie, to również to może przekazać dzieciątku w łonie. I to jest potwierdzone badaniami naukowymi i my wiemy, że posprzątanie tego, zrobienie programu, które oczyści organizm oboje rodziców i potem odżywi i to mocno na tyle, żeby dzieciątko miało z czego się tworzyć, powoduje, że ta ciąża przebiega dużo lepiej, że można uniknąć wielu problemów. Na przykład kobiety, które prowadzę, nie mają zgagi. Niby taki, to jest taki niby, co to jest za problem? No jest, pytajcie się tych pań, które miały. To jest bardzo uciążliwe. Na przykład nikt z moich par nie miał cukrzycy ciążowej. Więc to też są ważne rzeczy, które trzeba pomyśleć sobie, że będąc oczyszczonym, odżywionym, moja ciąża będzie przebiegała dużo lepiej, a potem i poród, i dziecko się rodzi, które lepiej śpi, który przychodzi pokarm, je. Rodzice mogą się cieszyć tym rodzicielstwem. To jest niesamowite, a nie będą zmęczeni, kiedy czasem słyszę, bo trafiają do mnie pary, które no, urodziło im się dzieciątko, od początku ono ma problemy. No i jak przeprowadzam wywiad, okazuje się, że mama ma problemy, tata ma problemy, no i dzieciątko niestety ma. Więc żeby tego uniknąć, to trzeba się po prostu oczyścić i odżywić przed poczęciem dziecka.
Tak, powiedziałaś świetną rzecz, że żeby nie mieć problemów z dzieckiem, najpierw trzeba oczyścić dom, żeby nie mieć problemów z tym swoim domem, czyli swoim ciałem. Żeby wpuścić z kolei zdrowy plemnik, to musi być zdrowy mężczyzna. Czyli jak gdyby chcąc mieć święty spokój z kolkami, z nieprzespanymi nocami u dziecka, musimy najpierw zacząć od siebie.
Tak.
Od mamy, od taty, skoro oni są jak gdyby twórcami tego nowego życia. Czyli o wiele łatwiej jest żyć, kiedy się wszystko zrobi po kolei, a nie na hura.
Tak, dlatego tu wspominałaś wcześniej, że czasem kogoś zaskakuje ciąża. A ja mówię, wiecie co, to warto tak zadbać o siebie i na przykład 2 razy do roku zrobić oczyszczanie profilaktycznie. Wtedy może ciąża was zaskoczy, <laughs> ale problemy nie, bo nie zdążą się wytworzyć, bo organizm będzie po prostu na bieżąco oczyszczany i odżywiany. I to jest w ogóle sposób na to, żeby zdrowo w dzisiejszych czasach funkcjonować. Przy tym jedzeniu, jakie mamy, przy tym klimacie, przy stresie, przy braku czasu, który non-stop nas po prostu zmusza do pośpiechu, musimy od czasu do czasu się zatrzymać, posprzątać, odżywić, żeby ten nasz organizm pracował i żebyśmy mogli funkcjonować, żebyśmy mieli siłę potem właśnie pracować i korzystać z życia też.
Czyli można powiedzieć, że jak jest zaskoczenie ciążą w nieprzygotowanych organizmach, Tworzy się dziecko, które no, korzysta z tego nieposprzątanego domu matki i nieprzygotowanego plemnika ojca, to ono jest później kolejnym zaskoczeniem, że to nie jest łagodne, spokojne dziecko, tylko jest kupa następnych problemów. To można powiedzieć tak. Zamień zaskoczenie na myślenie. Czyli po prostu zacznij od przemyślenia, co takiego byłoby fajnego, co warto byłoby zrobić, ale nie tylko przy okazji ciąży, w ogóle w naszym życiu, żeby mieć posprzątane. I to nie posprzątane, żeby nie było niczego, tylko posprzątane, czyli tak jak chcecie wszystko znaleźć.
Tu ważna rzecz mówisz, bo jeżeli mama jest nieprzygotowana, a dzieciątko się tworzy, nasz organizm wszystko zrobi, żeby utworzyć to dzieciątko i żeby ono było w jak najlepszym stanie zdrowia. Kosztem mamy. Ściągnie z mamy wszystko. Często właśnie to tak, jak ty jesteś dentystką i najlepiej o tym wiesz, w czasie ciąży bardzo mocno nam mówi się, lecą zęby, czyli po prostu organizm nie miał na tyle wapnia i innych pierwiastków, żeby dać dziecku na stworzenie jego całego organizmu. Brał z mamy, z wszystkiego, co tylko mógł, z kości, z zębów. Kobiety tracą włosy, bo im wypadają, cera się robi ziemista, bo wszystko, co tylko organizm może, przekierowuje na dziecko. No i niestety czasem okazuje się, że brakuje i dla mamy, i dla dziecka. Więc naprawdę warto w tym wieku, kiedy już myślimy o ciąży, nawet jak jeszcze to są takie plany, że a może na wiosnę, a może na jesień, no mamy jakieś tam plany, ale już dzisiaj pomyśl o tym, jak ja się do tego przygotuję, jak ja posprzątam i odżywię ten organizm. Do 7. tygodnia ciąży tworzą się wszystkie zalążki organów naszego człowieka młodego, który powstał. I one się tworzą z tego, co mama ma. A mama w tym czasie często jeszcze nawet nie była u lekarza. I musi się to wytworzyć, więc jak tak zastanowicie się, to zobaczycie, że to ma bardzo duże logiczne uzasadnienie, żeby zadziałać wcześniej, kiedy można.
Tak.
To jest coś, co możemy najpiękniejszego dziecku dać. Zdrowy start w życie. Ono będzie miało siłę do życia, będzie miało wytworzone wszystkie organy, będzie mocne, zdrowe, będzie was cieszyło i samo będzie miało inaczej, zacznie to swoje życie. Proszę nie odebrać, że ja mówię, że rodzice, którzy tego nie zrobili, to powinni się winić. Nie. Po to właśnie spotykamy się z Halinką i też ja próbuję z innymi organizacjami rozmawiać, mówić, żeby szerzyć tą wiedzę, żeby dotarło do rodziców, żeby nie musieli mówić szkoda, że nie wiedzieliśmy o tym, tylko żeby wiedzieli, zrobili, przygotowali się.
Tak, nie chcemy Państwa winić, ponieważ same jesteśmy winne, dlatego że nas nikt nie przygotował w ten sposób, ale teraz już wiemy, czego nam brakowało i wychodzimy z założenia, że chcemy się tą wiedzą podzielić. Tak jakbyśmy chcieli, żeby ktoś kiedyś nam powiedział. Państwo skorzystają z tego albo i nie. Ja jako matka trójki dzieci pamiętam, że pierwsze dwie ciąże bardzo dobrze znosiłam, nie miałam żadnych mdłości, ale trzecia już nie była taka przyjemna, w sensie takim, że do końca trzeciego miesiąca miałam cały czas mdłości, ale już byłam najstarsza z tych trójki dzieci. Także rzeczywiście mogłam już być bardzo słaba, pełna toksyn, no i szkoda, że nie spotkałam Ciebie wtedy.
Ja wtedy też tego nie wiedziałam, Halinko. Naprawdę sama swoje ciąże przeszłam, niektóre bardzo ciężko, bo też właśnie miałam nudności. Także jak wspominam to, to dzisiaj rozumiem, co kobiety czują i tym bardziej zajmuję się również dziećmi, które przychodzą mamy do mnie, bo dzieci często chorują, mają niską odporność, mają pasożyty. No i widzę, jaka jest analogia w tych dolegliwościach, ale mama się skupia na dziecku, a siebie odsuwa na dalszy plan. Najważniejsze dziecko. Ale ja mówię, mamo, ale ty też musisz być zdrowa, bo zdrowa mama to zdrowe dziecko. Więc pomagamy tym dzieciom przywrócić ten stan w organizmie dobry, pomagamy rodzicom, ale to jest wszystko już działanie na tym, że już się zadziało źle i teraz próbujemy to odwrócić. A tutaj przygotowując możemy zadziałać, zanim się cokolwiek stało. Po prostu szykujemy wszystko wcześniej. Jest czas, dużo par teraz już przygotowywuje się do ciąży, to są przemyślane decyzje, więc to nie jest tak, jak kiedyś było, że młodzi ludzie, czasem nawet prawie dzieci, bo to było 18-19-letnie dziewczyny, wychodziły za mąż i szybko rodziły dzieci. Dzisiaj już wychodzą za mąż i chcą mieć dzieci 30-kilkuletnie kobiety, są świadome, więc te osoby, jak się dowiedzą, jak zrozumieją, że tu jest naprawdę logiczne uzasadnienie takiego działania, że to ma sens, to będą chciały to robić. I to jest właśnie to, co bym chciała, żeby ta wiedza poszła w świat.
Ale to powiedziałaś ciekawą rzecz. Kiedyś rodziły dzieci młodzi ludzie, bardzo młodzi, 18-19 lat, więc można się było spodziewać, że są bardzo zdrowi. Ale już 30-letnia osoba już jest no, troszkę słabsza z racji dłuższego życia, kiedy się zużywa, że tak powiem. Ale jest też ciekawą rzeczą, że każdy rolnik ma myślenie profilaktyczne. On wie, że musi przygotować glebę do zasiania ziarna, że tego ziarna nie może maltretować nawozami, kiedy ono już zaczyna kiełkować. Dlatego rozumie, że często jesienią trzeba zrobić coś, co dopiero na wiosnę zacznie wydawać swój plon. A jakoś tak w medycynie nie ma takiego myślenia, takiego w edukacji nie ma myślenia, żeby te młode kobiety bardzo mocno, młodych mężczyzn też w szkole pod koniec liceum, pod koniec szkoły zawodowej przygotować do takiego myślenia przyszłościowego. A tak rób ta co chce ta, ale to no, nasza edukacja jest obciążona różnymi rzeczami, które niekoniecznie się wszystkim mogą przydać, a to akurat by się bardzo przydało.
No nie ma takiej organizacji, która by się tym zajęła. Lekarze zajmują się chorobami, mają mnóstwo pracy. Profilaktyka polega na tym, że mamy się wcześniej badać, a uważam, że to nie jest profilaktyka, tylko to jest wczesne wykrywanie chorób. Profilaktyka jest to działanie, żeby nawet jak robię te badania, nic nie wykryć, a nie, że wcześniej wykryję i już się leczę. Nie, zrób wszystko, żebyś nie zachorowała, więc cofnijmy się jeszcze o jeden krok wcześniej, gdzie we wszystkim, bo tak samo jak my jesteśmy zdrowi, dobrze się czujemy, to wtedy dbajmy o to zdrowie, żeby ono nam dłużej służyło, a nie kiedy już stracimy, kiedy już mamy duże problemy, wtedy, no niestety do mnie trafiają osoby, które już mają duże problemy zdrowotne i powiem, że te osoby są tak mocno zdyscyplinowane, one bardzo chcą wrócić do zdrowia, one, jak im mówię, jak trzeba pić wodę, jak się odżywiać, to oni słuchają. W momencie, kiedy jest zdrowa osoba i ja mówię, pij wodę na co dzień, każdego dnia, to mówię, woda, no on jeszcze ma zapasy, on jeszcze funkcjonuje. Natomiast nie wie, że rok, dwa, trzy i okaże się, że ustawi się w tej kolejce. Tylko po co? Dlaczego nie zrobić tego wcześniej?
No właśnie. Ale zauważyłaś, Marta, że takie perspektywiczne myślenie jest często myśleniem bardzo inteligentnych ludzi, bo takie z dzisiaj na jutro to jest takie, powiedziałabym, płytkie myślenie. Ale żeby pomyśleć, że dzisiaj jestem zdrowa, ale za 20, 30, 50 lat też chcę być zdrowa, to trzeba mieć trochę poukładane w głowie.
No na pewno warto. Nawet czasem ktoś do mnie mówi, no ale nasi rodzice takie rzeczy nie robili i jakoś dożywali później starości. Ale ja mówię, no ale nie patrzcie na rodziców czy dziadków, bo oni żyli trochę w innych warunkach. My dzisiaj mamy żywność, gdzie każdy z nas powinien naprawdę ze świeczką szukać dobrej żywności, powinien czytać składy i zastanawiać się, co spożywa. Ludzie dawniej pili wodę ze studni, która była zdrowa, fajna i ona nawadniała człowieka. Dzisiaj nauczyliśmy się, pijemy mnóstwo różnych wynalazków, a nie wodę, bo woda jest niedobra. I po prostu pozmieniały nam się warunki życiowe, pozmieniały nam się produkty żywnościowe. Ich skład jest często pełen chemii, polepszaczy, konserwantów, bo my chcemy mieć żywność, która będzie rok można zjeść, a taką żywność trzeba zakonserwować. No i teraz mamy takie rzeczy, że jeżeli mamy coś takiego, że mamy żywność, która rok jest ważna, to ile ona ma chemii w sobie? No ale jak mamy żywność, która jest zdrowa, to ona się szybko zepsuje. No i zaczyna być problem, bo ludzie chcą Mniej poświęcać czasu na zdobywanie jedzenia, na przygotowywanie, bo się chcą rozwijać. Bardzo dobrze, super, że się chcą rozwijać, tylko muszą z czasem mieć świadomość, że żeby chcieć się rozwijać, żeby korzystać z tego, żeby móc zwiedzać świat, żeby móc się dobrze czuć, żeby reagować na <clears throat> to, co się dzieje w świecie, żeby wyjeżdżać gdzieś. Trzeba mieć zdrowie.
<clears throat> Tak, zdrowie może nie jest wszystkim, ale bez zdrowia wszystko jest niczym.
No dokładnie.
Musimy. Chciałabym zwrócić uwagę, że nie muszą Państwo. My tu nikogo nie zmuszamy, ale skoro musimy, można zamienić na można pięknie żyć, to chcemy naszym tutaj doświadczeniem podzielić się z Państwem. Ja bym jeszcze na jedną rzecz zwróciła uwagę, dlaczego ja się tym zainteresowałam. To, co mówiłaś, Marta, że kobiety nie były pilnowane, nie były przygotowywane. Ja zawsze mówię jako dentystka, że moja osobista mama powiedziała mi, że ja jej zjadłam zęby. Dlatego teraz bardzo mocno chcę się zlokalizować w środowisku kobiet w ciąży, a nawet wcześniej, żeby one już wcześniej były przygotowane, wiedziały, ile mają tej witaminy D3 w sobie posiadać, żeby później dziecko, tak jak mówiłaś, nie musiało czerpać z mojej bazy, tylko z moich zasobów, które są dodatkowe. Żebym ja później nie narzekała, że dziecko mi zjadło zęby, tylko cieszyła się swoim zdrowiem, bo ja mam być dalej kobietą, żoną, partnerką życiową, a nie tylko matką.
Tak, to jest bardzo ważne i ważne jest, żeby to trafiło właśnie do ludzi, żeby ludzie się zastanowili, żeby w tym pędzie, w jakim wszyscy trwamy, gdzie jest ten pośpiech, gdzie jest pogoń za pieniądzem, żeby znaleźć taki moment, że są inne ważne rzeczy i te pieniądze bez zdrowia nie cieszą i te wszystkie inne radości życia, które możemy dostać, to są dużo lepiej przeżywane i dla nas świat stoi otworem pod warunkiem, że jesteśmy zdrowi, nasze dzieci są zdrowe i wtedy nam się chce. Wszystko nam się chce wyjeżdżać, chce się spotykać, chce się rozmawiać, chce się rozwijać. Wszystko to, o którym marzymy, jest pod warunkiem, że jesteśmy zdrowi, więc zadbajcie o to swoje zdrowie zawczasu.
Tym optymistycznym akcentem, w nadziei, że Państwo będą chcieli zadbać o swoje zdrowie, kończymy ten odcinek i przejdziemy do konkretnych informacji w następnych relacjach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.